Siemano, z tej strony ejkej, mam dla was ważną wiadomość. Po pięćdziesięciu subach wylosujemy wśród was osobę, która wygra zawodnika z drużyny sezonu. Więc starajcie się, lajkujcie nasz kanał, subskrybujcie i w ogóle. Przejdźmy teraz do otwierania paczek. Tworzymy dzisiaj paczuszki złote. piętnaście koła. Więc zaczynamy. Patrzcie uważnie, podziwiajcie. Oby coś dropło. Złego. Co my tu mamy? Muriel. O, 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 bardzo pięknie, Ture. Ture. Envia. Vlar. Jest Quist. Kochade. W ogóle treningi są. Nic tu ciekawego nie ma. Strzelanie. O, jest trening. trzydzieści kondycji. Piłeczka, <laughs> piękna piłeczka. Bardzo się przyda piłeczka, zawsze się przydaje piłeczka. Kontrakcik plus dwadzieścia osiem do złotych. Jeśli do klubu Muriela, które też. Bije też. Jeszcze sprzedamy. To przejdziemy do następnej paczki. Mamy dużo jeszcze kasiorki. Starczy. Sprzedamy sobie, będziemy mieć. <clears throat> Jest Irami. Bardzo dobry środkowy obrońca. Diego Alves, proszę bardzo. Fernandinho. <clears throat> Kontrakcik. Tworzymy teraz trzecią paczuszkę. <laughs> piętnaście. Martinez, no słabo coś tutaj. Ale niech będzie, no. Zobaczymy to. Christian Tello. Ederson. Kontrakcik. Kontrakcik jest.
Ohoho, stroje Arsenalu. To pięknie. Piłka brzydka. Herb też brzydki, nie lubię Spartaka. Nie, nie chcę go. No to tworzymy jeszcze jedną. A nawet nie jedną, ale jeszcze może dwie, trzy. O, Kissing. Czy jak się to mówi? Cigarini. Hmm. Słaby. Kontrakcik, wybijemy. Modyfikacja pozycji. O, to się przyda. Zapewne. Na dwie. Stadion. Nie. <clears throat> Zabierzemy się za następną, no. Czas ucieka. Darmowa złota paczka. O, jej, jej, jej. Odbierzemy. Xavi Garcia. Gibbs. Trening kondycyjny. Modyfikacja pozycji. Nie chcę stopy. Strój, strój, nie. Sprzedaj wszystko. I otwieramy następną paczuszkę. Czy starczy? Starczy pieniążków. O, ho, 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 kogo my tu mamy? E, tu. Warty czterdzieści tysięcy, zwróci, zwróci się paczuszka. Sancti jest bardzo dobry zawodnik. Bramkarz. Montero. Co my tu jeszcze mamy? A, nic nie mamy. A, jeszcze jedna strona. Real Madryt, <laughs> proszę bardzo. Co się dzieje? Co się dzieje? Wembley Stadium jeszcze. Jezu, nie wierzę w to wszystko. Takie rzeczy. Takie rzeczy.
No to jedziemy dalej, tak dobrze idzie. Trzeba otworzyć coś jeszcze. Xabi Alonso. <laughs> Brawo. Tak ma być. <laughs> Elia. dziewięćdziesiąt jeden tempa. Pięknie. Kontrakcik sobie weźmiemy. Się nie przelewa. Trening. Identyfikacja formacji. Herb. Nie. Przyjmamy. No to se strzelimy jeszcze ostatnią w sumie paczuszkę, bo już więcej kasy nie mam. No niech będzie. Co? O Boże. No niestety. Niestety. O, <laughs> dużo, dużo, dużo. Dużo kontrakcików złotych. Najlepszych. Hmm. Modyfikacja pozycji. Piłeczka Predator. Tworzymy ostatnią, ostatnią paczuszkę, bo tu wygraliśmy jeszcze jedną. Hmm, Marin. Niech będzie. Darmowe monety, pięknie. O, piłeczka. A nie, już taką mam duplikat, zauważyłem. Sprzedaj wszystko. Widzę, że starczy tutaj jeszcze na złotą paczuszkę. Otworzymy. Coś padnie. O, słabo. Kontrakcik jest chociaż. Idziemy dalej. Duplikacja jest. Oj. Herbik, F C Porto. Bardzo dobrze. Sprzedajemy wszystko. No i to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Przypominam o subskrypcjach. Żegnam i... A, jeszcze przepraszam bardzo. Konkursik jeszcze jest. pięćdziesiąt subskrypcji. Wylosujemy wśród was jednego, który wygra tam piękną karteczkę z drużyny sezonu. Powodzenia. Subskrybujcie. Do usłyszenia. Dziękuję.